Z wielu stron można podejść do Smugi cienia Józefa Conrada. Takie pierwsze wrażenie wręcz podczas lektury, jakie miałem, to że jest to takie zderzenie świata współczesnego, oświeconego czy oświeceniowego z, ze światem y, antycznym, ale homerskim, to znaczy przed Sokratesem, przed pojawieniem się nawet antycznego rozumu czy antycznej filozofii, bo mamy do czynienia ze zderzeniem rozumu, współczesnej techniki i, i założenie, że świat da się zrozumieć, podejść rozumem, ogarnąć rozumem i wręcz nawet może podbić rozumem, a przynajmniej ułagodzić rozumem z sytuacją, nawet nie chodzi o nieszczęśliwy wypadek, nie chodzi o przypadkowość jako taką, wręcz chodzi o taką mistyczną aurę, jaką spotykamy, kiedy czytamy poezję Homera, kiedy czytamy wielkiej poezji epickiej, czy też tragedii greckich, w których człowiek zmierza się z bogami, z kaprysami bogów. Tak więc kapryśność bogów, a rozum oświeceniowy, który można by rzec jest rozumem u szczytu samoświadomości o swoich możliwościach. A bardziej przyziemnie rzecz traktując, można by powiedzieć, że w tej książce odkrywamy dziwną, może smutną prawdę, że kiedy jesteś młody, to jesteś niedoświadczony, a kiedy masz już doświadczenie, to twoje doświadczenie jest przeżytkiem. Bo mamy oczywiście do czynienia z drugim oficerem, który mimo swojego olbrzymiego doświadczenia napotkał na swojej drodze sytuację, która można by rzec, że doprowadziła go niemal do obłędu. Postradał zmysły, rozum. Trochę tak jak czasami zacina się komputer, to zaciął się rozum. A młody bohater Mimo swego rozumu i doświadczenia, które wprawdzie było, jeżeli chodzi o doświadczenie, niewielkie, to dostateczne, żeby został kapitanem statku, to doświadczenie było za małe, żeby przygotować go na to, co napotkał na swojej drodze. I pod tym względem Conrad okazuje się być nie tylko pisarzem polskim, który od pokoleń uczy Anglików języka angielskiego, lecz też pisarzem polskim, który od pokoleń uczy człowieka Zachodu kulturę zachodnią, czyli kulturę właśnie grecko-rzymską. To tyle drogą wstępu, takiego ogólnego zarysu, z czym wydaje się mamy tutaj do czynienia, takiej płaszczyźnie bardzo uogólnionej i teoretycznej. I teraz y, może zastanówmy się na chwilę właśnie nad tym zderzeniem rozumu z kaprysem, kapryśnością życia. Bo jedną z oznak pychy współczesnego człowieka jest to, że o ile czytamy y, antyczną poezję epicką, to patrzymy tak z góry na starożytnych, którzy nie wiedzieli o prawach fizyki, o nauce ścisłej, o współczesnej metodzie naukowej, a zatem różne zdarzenia w naturze i w życiu powiązywali ze sobą, doświadczali świat, doświadczali życie jako właśnie zderzenie człowieka z bogami i bogowie przejawiali się czy ujawniali siebie oraz swoją wolę za pośrednictwem bardzo często wydarzeń przyrodniczych albo wręcz byli widoczni w wielkich bytach przyrody, typu oceany na przykład, albo huragany, albo burze. I tak czytamy to i myślimy, że mm, teraz to już wiemy lepiej, mamy wszystko pod kontrolą, jesteśmy w stanie wytłumaczyć, co się dzieje, dlaczego się dzieje i tym samym jesteśmy w stanie pokierować statkiem, jakim jest nasze życie, czy firma, czy rodzina, czy państwo, w sposób rozumny, logiczny, a wszelkie napotykane okoliczności niesprzyjające wystarczy wnikliwie zbadać i stworzyć odpowiedni plan i w najgorszym wypadku eksperymentem starać się rozgryźć, którą drogę należy podążać. A to, co Conradowi udało się w tej książce zrobić, to udało mu się odtworzyć w warunkach współczesnych, nam znanych, prawdę, iż natura człowieka i natura rzeczywistości jest niezmienna. I mówiąc o naturze, oczywiście używam to słowo w sensie antycznym, może współcześnie byśmy powiedzieli istota rzeczy. Tak? Istota człowieka, istota rzeczy, istota rzeczywistości. I że pomimo iż myślimy, że nasz oświecony rozum przemienił tę istotę rzeczywistości, bo dał nam władzę nad rzeczywistością, to Conrad swoim dziełem przypomina, że tak nie jest. Że człowiek ciągle, człowiek, szczególnie człowiek, który zmuszony jest podejmować decyzje, tak, bo kapitan statku to nie tylko mąż stanu, bo nie da się oczywiście nie zauważyć, że tutaj jest istnie arystotelowskie, czy też okoliczności są istnie arystotelowskie, statek i kapitan statku, mąż stanu i wspólnota polityczna, ale można to też przenieść na płaszczyźnie po prostu zderzenia jednostki ze światem, bo jednostka, która jest, no, statek nasz, jako, znaczy jeżeli spojrzymy na jednostkę, to naszym statkiem jest nasze ciało, kapitanem naszego ciała to w zależności od tego, jak ukształtowujemy samych siebie, jest albo nasz rozum, albo nasze emocje, jakieś żądze czy instynkty, ale w każdym razie ciało jednostki ma raz lepszego, raz gorszego kapitana i funkcjonuje jako całość, tak? Bo kapitan nie funkcjonuje, kapitan bez statku kapitanem w pełni nie jest, a statek bez kapitana statkiem w pełni nie jest. I teraz yy, Chciałbym bardziej na chwilę zastanowić się nad przesłaniem Conrada z punktu widzenia właśnie zderzenia jednostki ze światem. Ignoruję aspekt czy naukę polityczną, która płynie z tej książki, z tego względu, że wydaje mi się ona rzeczą oczywistą, to znaczy ta metafora jest tak wyraźna, jest na powierzchni dzieła, więc wystarczy, wydaje mi się, jedynie wspomnieć o niej, że oczywiście jest to studium przywództwa politycznego, natomiast pod powierzchnią jest to też studium odpowiedzialności jednostki za swoje decyzje, swoje osądy, postępowanie i tarcie między osądami rzeczywistości, które mają, czy też konieczne są, ażebyśmy po prostu w tej rzeczywistości działali, a samą rzeczywistością, która zdaje się właśnie być absolutnie kapryśna. I dopiero widzimy tą kapryśność, kiedy my jesteśmy za jej sterami. To znaczy, jak jesteśmy marynarzem na statku, to yy, analizujemy yy, wszystko, widząc wszystko wstecz. To znaczy, widzimy, jaka była sytuacja i jaką decyzję kapitan podjął, i jakie były skutki tej decyzji. Jesteśmy w stanie powiedzieć, czy te skutki były dobre, czy złe, i wtedy jesteśmy w stanie osądzić, czy mamy dobrego, czy złego kapitana. I lubujemy się w zastanawianiu się nad tym, co byśmy zrobili na miejscu kapitana, żeby skutki były nawet lepsze. Zupełnie rzecz inaczej wygląda, kiedy to my jesteśmy właśnie tym kapitanem i mamy chwilę na decyzję, albo nawet jeżeli staramy się wydłużyć ten czas, żeby móc więcej przemyśleć, to jest to walka, tak? Toczymy walkę z kapryśną rzeczywistością, z bogami i z jednym z bogów, z którymi toczymy tę walkę, to jest Bóg zwanym czas. I w życiu jednostki na co dzień tak właśnie jest, tak? Bo e, cały czas człowiek jako jednostka zmaga się z powstającymi sytuacjami, e, okolicznościami, wyzwaniami. Jest zmuszony nieraz podejmować naraz wielu decyzji. Niektóre z tych decyzji wręcz nie podejmuje, by tak rzec, świadomie, tylko odruchowo, na podstawie wcześniej ułożonych wzorców zachowania. I skąd nasze rozczarowanie rzeczywistością? Bo to jest właśnie taka ciekawa rzecz u współczesnego człowieka, że pomimo naszych wielkich technicznych osiągnięć, to chociażby statystycznie rzecz ujmując, to im bardziej zaawansowane społeczeństwo, tym bardziej ciążą nad nimi choroby, by tak rzec, cywilizacyjne, to znaczy yy, między innymi depresja, nie mówię w tej chwili w sensie klinicznym, tak, tylko że yy, jest jakieś głębokie poczucie, że coś jest nie tak, że wszystko jest inaczej niż bym tego chciał, czy inaczej niż to sobie wyobraziłem. Kiedy czytamy nie tylko historię, w sensie zapisy faktów i dziejów, ale nawet bardziej osobiste wzmianki czy zapisy, w sensie jakieś dzienniki z czasów przedwspółczesnych, przednaukowych, to mam wrażenie, że takiego głębokiego rozczarowania nie znajdujemy, dlatego że nigdy tak wysokich oczekiwań człowiek nie miał względem życia, jak ma teraz. To znaczy, może to miało coś wspólnego z śmiertelnością, z ograniczonym zakresem medycyny, ale jeżeli byliśmy zdrowi, najedzeni i mieliśmy przyjaciół, co dopiero zaznaliśmy jakąś miłość, to zasadniczo byliśmy szczęśliwi. I teraz oczywiście nie chcę tutaj popełniać jakąś dychotomiczną wizję idealistycznego czasu, kiedy byliśmy bliżsi natury, a współczesności, kiedy się od niej oddaliliśmy. To znaczy nie, nie jest moim zamiarem podążać tutaj za Rousseau. Zresztą myślę, że Conrad właśnie nie podąża za Rousseau, tylko raczej zwrócić uwagę na to, że Jeżeli przestajemy wierzyć w kapryśność, bo przestajemy wierzyć w bogów w taki sposób, w jakim to czynili antyczni Grecy, to w którymś momencie się na pewno głęboko rozczarujemy, bo to, że w coś nie wierzymy, nie znaczy, że to coś nie istnieje i nie znaczy, że to coś przestaje oddziaływać na naszą codzienność. Prędzej to my przestajemy sobie z tym radzić, bo już nawet nie, wiedzie, nie wiemy, co to jest. To znaczy ktoś, kto bardzo dobrze znał kapryśność losu, nawet skłonny był, a na pewno umiał się z, niej, z niego śmiać. Tymczasem my nawet już nie jesteśmy w stanie z tego wszystkiego się śmiać. Nie mamy do siebie dystansu, nie mamy dystansu do, do życia, do, do tego, co się w życiu wydarza. Wydaje nam się, że jeżeli spotyka nas jakieś zło, to jest to wyjątkowy dramat, a nie, że to po prostu właśnie tak wygląda życie ludzkie, tak, tak właśnie wygląda istota rzeczywistości.